Krzychu, dzisiaj nie wiem, czy wiesz, nie wiem, czy wiesz, ale podjechali do ciebie samochodem jakimś chyba. Nie wiem, czy...
Ja w domu byłem.
Ty wracałeś z zakupów chyba. Z Carrefoura? Tak? Bo cię nagrali. Tobie zdjęcie zrobili po kryjomu.
Pokaż.
Masz?
A, młodzisz. Patrz, zdjęcie robi.
No. No.
Widzisz? Zdjęcie robi.
Tak?
Widzisz?
Gdzie? To ten sąsiad twój daleko.
Nie, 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 nie. Oni. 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 Oni nie pod bramką?
Nie, czekaj, to, to białe to jest ta twoja skrzynka gazowa przecież, nie?
Nie.
No jak nie?
Oni. Patrz, patrz, zdjęcie robią.
Nie, telefonem macha czy coś. No jak chcesz, możemy podjechać tam bliżej.
To weź podjedź.
No. Czekaj.
Podjedź. Cofnij.
Nie, nawet się wyrobię, wiesz? Czekaj tylko tutaj dobrze. O, właśnie tak, żebym lusterko miał. No, coś tam, ktoś tam świeci. Może to sąsiad twój. Jechać?
Jedź, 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 jedź.
No, ty, świeci przed twoją bramką.
I zatrzymy ci koło ich.
A to czekaj, choć podjedziemy.
Nie, koło ich.
A ten... Nie, to patrz, to jakiś dzieciakiem idzie ten czerwony. A koło ich?
Tak.
Tutaj? No i co, szybę otworzyć?
Tak? A to nie, nie.
To dziecia, dzieciak, patrz. Zobacz.
Podejdź bliżej. Halo? Zatrąb do jej.
Gdzie ja latarkę gdzieś miałem? Świecę. Dziewczyna?
Siedzi?
Nie wiem, się schował kierowca gdzieś chyba. Czekaj, na, zawinę i stanę z drugiej strony i zablokuję.
No.
Zaraz się nawrócę przy twojej furtce i podjedziemy po nich.
Zawrócisz się?
Tak.
Dasz rady?
Tak.
Dasz latarkę i ja otworzę drzwi, ja krzyknę.
Mhm.
I blisko podnieść.
No to? Tak?
Nie, tam, tam, tam. Vis-a-vis. Tak.
No.
I tu, bliżej.
No.
Jeszcze. Daj, daj latarkę.
No. <laughs>
Halo? Halo? Czekaj. Ona rozmawia, rozmawia przez telefon.
Może ona do sąsiada jakiegoś przyjechała, ty. A ty ją niepokoisz, Krzysiek. I kierowca poszedł gdzieś w odwiedziny. Czekaj, może to tak być, ty.
Może być.
To czekaj. O, nie czekaj. Tu biegnie?
A, kobieta.
To nie.
Ty, dawaj, pojedziemy, zawrócimy prędko.
No to czekaj, poczekamy tu, co się stanie dalej. No, wyłącz. Tak. Nie wiem, czemu na światłach zostawił tylko samochód.
Zawraca?
Nie, stoi cały czas, bo nie ma kierowcy w samochodzie. O nie! Ty nie, Krzysiek, to dziewczyna. Może ona po, poszła jakieś sprawy załatwiać, wiesz. Stąd biegła w ogóle, to może nie do ciebie była. Tylko do bloku przyjechała.
No co ty? Ja chcę zamknąć.
No. O.
Dawaj z tyłu.
No.
No koło pętli.
No. O, ty, jaki lód.
Co?
Lód.
Ale co luz?
Lód tutaj był, lód. A to, wiesz, dziecko świeciło, bo szło dla zabawy, zobacz.
To nie, dawaj tam.
No. Dziecko se świeciło latareczką tak dla zabawy. Dobra, to wróciliśmy. Tutaj. Dobra. No, czekaj, czekaj, czekaj.